Cześć moi drodzy. E, tu mamy akwarium w klasycznym stylu Mizube sto sześćdziesiąt na sześćdziesiąt na pięćdziesiąt. W tej chwili zbiornik zasilany jest dwoma filtrami marki Aquael, są to Ultramaxy dwa tysiące. Dodatkowo do tego zamontowana jest w tej chwili głowica Turbo pięćset, która w pierwszym okresie, że tak powiem, powstania tego zbiornika ona jest jeszcze zamontowana. Tak było do tej pory. Od dziś przy okazji serwisu zbiornik zasilany zostanie nową filtracją. Jest to, są to produkty oczywiście od Aquaela, natomiast w najnowszej wersji. Tak jak wiecie, na rynek wchodzi nowy Ultramax dwa tysiące. Jest to wersja Bluetooth. Tak jak widzicie w przybliżeniu, to nowe opakowanie od tego filtrka. Jak, jak technologicznie to wychodzi, jak możemy porównać się do starej wersji, czym się różni nowy model. Najważniejsze kwestie to tak naprawdę sterowanie przez B T. Tak? Aplikacja Aquaela, która dzięki technologii Bluetooth połączy się z naszym filtrem. Nie tylko, bo do dyspozycji oprócz najnowszego filtra mamy też, tak jak tutaj na załączonym obrazku, grzałkę przepływową, również w wersji Bluetooth. Jest to najnowszy model, który właśnie wchodzi na rynek. Ona również powędruje do tego zbiornika i z przyjemnością będziemy na bieżąco Was informowali, jak ona się sprawuje. Dzięki tej aplikacji, sterowaniu Bluetooth, tak naprawdę każdy z nas będzie mógł się połączyć z naszym akwarium e, praktycznie z całego, z wszystkich zakątków świata. To dzięki bramce internetowej, nad którą pracuje Aquael, e, dzięki której będziemy mogli się połączyć z naszymi urządzeniami. Jest to innowacyjny temat tak naprawdę, jeśli chodzi o większość konkurencyjnych marek na rynku, ponieważ żadna z nich takiej technologii nie stosuje. Większość urządzeń jest sterowana poprzez aplikację w połączeniu z klasycznym Wi-Fi domowym, więc tutaj mamy raz, że mamy pełni sterowanie poprzez aplikację, to dwa, mamy dostęp do naszego, do naszych sprzętów, urządzeń w technologii Bluetooth, które są w naszym, zamontowane w naszym zbiorniku nawet z drugiego końca świata. Więc to jest taki naprawdę ogromny plus i tutaj szacunek dla firmy Aquael za tego typu rozwiązania. Mam nadzieję, że takich urządzeń, które będzie można połączyć tą aplikacją, będzie dużo, dużo więcej. Najważniejsze kwestie związane z Ultramaxem to oprócz tego, że jest oczywiście Bluetooth i tak jak widzimy tutaj wszystko jest w kolorze niebieskim, łącznie z zaworami w głowicy. Najważniejszą zmianą technologiczną, techniczną to jest zastosowanie najnowszego silnika pompy do głowicy tego oto filtra. Tu mamy model oczywiście duży, jest to zastępczy model Ultramaxa dwa tysiące. Najważniejsza rzecz, która tak naprawdę została tu zmieniona, czyli pompa, daje nam same pozytywne plusy. Mamy tutaj po pierwsze Spadek mocy z siedemnastu watów do maksymalnie trzynastu i pół w minimalnej wersji sześć i jeden wata. Jest to ogromny skok, jeśli chodzi o zmniejszenie zużycia wa-, e, watów, tak, zużycia prądu, e, a dwa, ponad około dziesięć procent nawet, myślę, że w zależności od tego, e, jak zapchany będzie nasz filtr, jakie media będą użyte i tak dalej, może ta moc, e, być, e, zupełnie inaczej przeliczana, natomiast realnie patrząc jest to dziesięć procent wzrostu mocy, czyli zastosowanie nowej pompy dało nam dziesięć procent większą wydajność, ale zmniejszenie, e, również, e, watażu. Jest to ogromny plus, jeśli chodzi o, mm, technologię. Dzięki temu tak naprawdę koszty użycia, na przykład, tak jak w tym zbiorniku, to będą dwa filtry, są już spore, bo w przypadku pełnego obciążenia zyskujemy około siedmiu watów, e, w porównaniu do, e, zastosowania dwóch starych, e, urządzeń, więc jest to całkiem sporo. Jeśli chodzi o sam filtr, wygląda tak. Klasyczny Ultramax z zewnątrz, praktycznie nie różniący się niczym, oprócz tego, co wspomniałem. Wiadomo, naklejka, ale kolor, e, zaworów. Jeśli chodzi o konstrukcję wizualną w środku, e, wygląda tak samo. E, bez zmian pozostało tak naprawdę, e, z, mm, automatyczne odpowietrzanie wody, które jest jak dla mnie numerem jeden w ogóle we wszystkich filtrach na rynku dostępnych oczywiście. E, dzięki zastosowaniu wysokiego, mm, szerokiego, dużego tłoka, jeden, dwa ruchy, tak naprawdę filtr jest zalany. Oczywiście podwójne zawory, e, plus, e, prefiltr. Mm, jedni mówią, że za, e, małe oczka, drudzy, że za duże. Ja jestem z nich bardzo zadowolony, nie mam z tym problemów. Proszę bardzo, tak to wygląda. Tak jak widzicie, tu się nic nie zmieniło. Pokażę Wam jeszcze po odpięciu kompleksowo głowicy. Mm, budowa tak naprawdę nic się nie zmieniła, koszta wyglądają tak samo. E, już możemy go podnieść, proszę bardzo. Wystawię gąbka, tu ceramiki, waty i tak dalej. To są największe, najważniejsze kwestie, jeśli chodzi o budowę, w większości niezmienione. Natomiast kluczową jeszcze opcją, którą widzimy, jest oczywiście kabel zasilający i zmiana zasilania. E, w tej chwili z naszego filtra wychodzi nam typowe U S B C, e, do którego zestawu producent daje nam taki oto zasilacz, który wpinamy nasz Kabelek leci do sieci i tak oto mamy zasilanie nowego Ultramaxa. Moi drodzy, ja w tej chwili mm, kończę, biorę się za serwis i montuję swój nowy filterek do tego oto akwarium. Mam nadzieję, że AQUAEL Ultramax B T również przypadnie Wam do gustu. Miłego dnia. Cześć, hej!